Ciao tutti. Doszliśmy na czarną plażę, ominęliśmy siarkowy smród. Proszę. Jest ze mną mój towarzysz podróży, pani Natalia.
Baja Negra.
Czarna plaża, czarny piach. Jakby ktoś nie wierzył. O proszę, jaki czarny piach. Eee. Czarny, bo z wulkanu. Teraz tu.
Chodź szukać pumeksy.
No to to. To, co tam widać, proszę bardzo. Tu widzimy plażę całą czarną. Tu w oddali wulkan Stromboli. Nic go nie boli. Za chwilę rozpoczynamy nurkowanie w poszukiwaniu darmowego pumeksu, którego tu sprzedają po pięć euro za kamień, a my w Polsce opierdzielimy dziesięć kilo za stówę. Dziękuję. Zapraszam na kolejną relację. Pomachaj gościom.
Ciao.
O, a tam, tam, tam te smrody są i tam jest krater wulkanu, wyspy, na której my jesteśmy.
Ciao ragazzi.
Tu kiedyś wybuchł wulkan. Arrivederci.